Kochani, witam bardzo serdecznie na kolejnym odcinku naszych ludzkich dróg. Od pewnego czasu stałem się zawodowym wykładowcą na uczelni wyższej. Pracuję ze studentami zarówno bardzo takimi młodymi, świeżo po maturze, jak i ze studentami plus 26. Prowadzę wykłady i ćwiczenia z psychologii. Jako teoretyk i jako praktyk bardzo często przeplatam te moje wykłady takim doświadczeniem nabytym w mojej pracy zawodowej, w mojej gabinecie, gdy podaję jakąś definicję, gdy podaję jakiś przykład, to zawsze staram się opowiedzieć coś, co koreluje z tym w życiu realnym. Stąd wydaje mi się, że troszeczkę te zajęcia, te wykłady mogą być przez to ciekawsze. Ostatnio, gdy opowiadałem o wsparciu psychologicznym, zahaczyłem troszkę o wsparcie psychologiczne świadczone osobom chorym, świadczone osobom, które też kończą swoje życie. Bardzo byłem pod wielkim wrażeniem i jakby byłem radosny tym, jak wielkie zainteresowanie, jak wielką ciekawość, jak wielkie zaangażowanie wykazywali studenci w rozmowach o śmierci, o żałobie. Dlaczego się cieszę? Ponieważ żyjemy w czasach, gdzie mass media udają i robią wszystko, żeby śmierć wyrzucić z naszego domu. Żeby powiedzieć, że śmierci nie ma, że będziemy żyli wiecznie. Gwiazdy, idole, choćby tu wspomnieć Michaela Jacksona, spał pod tlenowym namiotem, ogłaszał światu, że będzie żył około 150 lat i nie udało się, zszedł z tego świata. Nasze życie w końcu będzie miało swój kres. Studenci wykazywali wielką aktywność. Studenci się dopytywali, jak pomóc takiej osobie, o czym rozmawiać, jak żyć, jak przepracować żałobę, bo my wiemy, że prędzej czy później zaczną odchodzić osoby z naszej rodziny. Jak mówię, mass media chcą zrobić wszystko, żebyśmy zapomnieli o śmierci. Ale jak nauczał, jak mówił wybitny lekarz, psychiatra amerykański Irvin Yalom, jak uczą teorie, oparte o duchowość. Człowiek mający świadomość tego, że jego życie w którymś momencie się skończy, człowiek mający świadomość tego, że umrze, pełniej żyje. Mając świadomość tego, że za jakiś czas mnie nie będzie, tylko wtedy mogę bardziej doceniać chwilę obecną. Tylko wtedy mogę bardziej koncentrować się na rozmowie, którą prowadzę z osobami, którymi żyję, mieszkam. Mając świadomość, że już nigdy nie powtórzy się dzisiejszy obiad, który zjemy, nigdy. Tych obiadów będzie następnych 100, 1000, setki, może życzę, żeby jak najwięcej tych obiadów było. Natomiast dzisiejszy obiad już się nigdy nie powtórzy. Mając to na uwadze, możemy zaaranżować, możemy być kreatorami, żeby ten obiad był przyjemny, żebyśmy rozmawiali o czymś fajnym, żeby ten obiad wszedł do historii, naszej osobistej historii, jako coś przyjemnego, jako coś niezwykle wartościowego. Mając na uwadze, że dzisiejsze picie kawy już nigdy się nie powtórzy, będą następne, ale to już się nigdy nie powtórzy. Możemy sobie zrobić kawę w pięknej filiżance, możemy słuchać wspaniałej muzyki, możemy kogoś zaprosić na rozmowę, ponieważ ta chwila już się nigdy nie powtórzy. Mając świadomość tego, że kiedyś skończymy nasze życie, paradoksalnie, bardziej pełnie, bardziej radośnie, bardziej tak przeżywająco, angażująco możemy przeżywać każdą chwilę, każde spotkanie i każdą relację. Czego, kochani, wszystkim oglądającym dzisiejszy film życzę. Dlaczego tak nostalgicznie? Po pierwsze, jestem pod wielkim wrażeniem studentów, którzy tu jeszcze do niedawna siedzieli. Po drugie, jest listopad, czyli miesiąc refleksji, miesiąc zadumy. A po trzecie, są to prawdy, dzięki którym nasze życie może nabrać kolorytu, może nabrać większej refleksji i możemy bardziej świadomie przeżywać kolejne sekundy, minuty, dni, tygodnie, lata naszego ziemskiego tutaj życia. Kochani, pozdrawiam wszystkich, wszystkich bez wyjątku. Życzę pięknej, refleksyjnej niedzieli. Do zobaczenia na kolejnym odcinku naszych ludzkich dróg. Trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia.